Szanowni Państwo, zwracamy się dzisiaj z żądaniem do pana prezydenta Andrzeja Dudy, z żądaniem natychmiastowego wyjaśnienia wyjątkowo bulwersującego i kontrowersyjnego ułaskawienia. Pan prezydent Andrzej Duda, jak podały wczoraj media, ułaskawił osobę skazaną między innymi za poddanie innej czynności seksualnej wobec osoby małoletniej oraz za znęcanie się, naruszenie czynności narządu ciała na okres dłuższy niż siedem dni. To są poważne przestępstwa. Szczególnie przestępstwo dotyczące przemocy seksualnej i pedofilii, nadużyć na osobach nieletnich. Pan prezydent Duda zdecydował, że osoba skazana za te czyny, w tym za inne czynności seksualne z osobą małoletnią, nie ma już zakazu zbliżania się. Twierdzą, że to na wniosek ofiar. Szanowni Państwo, jeżeli ktokolwiek miał do czynienia z ofiarami przemocy domowej, wie, co to jest syndrom sztokholmski, wie, co to jest presja, wie, co to jest próba wybaczenia, często tak jak w przypadku właśnie takiej pedofilii i czynów seksualnych wśród najbliższych, wie, jaka jest wielka presja społeczna, jaka chęć wybaczenia, a z drugiej strony są to rzeczy niewybaczalne i traumy na całe życie. Tyle się mówi w Polsce o ochronie rodziny. Nie tak dawno przez Sejm przeszła wreszcie po kilkunastu latach ustawa wymagająca natychmiastowego usunięcia sprawcy przemocy z domu. Ustawa, za którymi lobbowały środowiska kobiece. Ustawa, która przez Sejm dzięki Koalicji Obywatelskiej przeszła w ekspresowym tempie, potem długo czekała na podpis prezydenta Dudy, a teraz nadal oczekuje na wejście w życie. Bezpieczeństwo to fundament dobrego istnienia rodziny. Bezpieczeństwo najsłabszych. Dlatego zbulwersowani postępowaniem Andrzeja Dudy domagamy się natychmiastowych i poważnych wyjaśnień. Cóż takiego się stało, panie prezydencie, że zdecydował się pan zdjąć zakaz zbliżania się przestępcy do ofiary. Do ofiary, która w trakcie popełniania przestępstwa była osobą małoletnią, której wolność seksualna została narażona, której bezpieczeństwo zostało narażone. Cóż takiego dzieje się, że prezydent, prezydent Rzeczpospolitej zajmuje się ułaskawieniem kogoś, kto zajmował się w swoim życiu znęcaniem nad osobami najbliższymi. Czy to są właściwe standardy? Czy to jest ta wizja rodziny, którą ma PiS?
Pan prezydent Andrzej Duda ułaskawił pedofila, ułaskawił osobę, która e, dokonała zgwałcenia na dziecku, e, członku rodziny. W dodatku ten pedofil został również skazany za znęcanie się nad bliskimi. To jest coś niewyobrażalnego. Trudno wyobrazić sobie uzasadnienie dla zastosowania prawa łaski ze strony prezydenta Rzeczypospolitej w takim przypadku. Dotychczasowe wyjaśnienia ze strony pracowników kancelarii są kompletnie niewystarczające. Akt łaski nie jest prywatnym prawem pana Andrzeja Dudy. Prezydent Rzeczpospolitej dokonuje aktu łaski w imieniu Rzeczypospolitej, w imieniu wszystkich obywateli.
Opinia publiczna w Polsce jest zbulwersowana tym krokiem ze strony prezydenta Andrzeja Dudy i domaga się wyjaśnień, domaga się informacji, jakie powody, jakie przyczyny, jakie przesłanki sprawiły, że prezydent Andrzej Duda ułaskawił pedofila. Ta wiedza należy się Polakom. Polacy mają prawo wiedzieć, jak prezydent uży-, używa prawa łaski. Władza musi być pod kontrolą publiczną, zwłaszcza jeśli chodzi o tak bulwersujące przestępstwa, o tego rodzaju zbrodnie, które budzą obrzydzenie i które budzą zdumienie w większości społeczeństwa. To powinno zostać wyjaśnione. Jakie ważne przesłanki stoją za tym, żeby pedofil, który dokonywał zgwałcenia wobec nieletnich, wobec dzieci spokrewnionych z nim, który znęcał się nad tymi dziećmi, dzisiaj uzyskał prawo łaski ze strony prezydenta Andrzeja Dudy. To musi zostać wyjaśnione. To nie jest prywatna sprawa pana prezydenta Andrzeja Dudy, to sprawa przestrzegania prawa, to kwestia sprawiedliwości, to kwestia podstawowych zasad, które powinny obowiązywać w naszym kraju. Z jednej strony mamy usta pełne frazesów o karcie rodziny, o obronie praw rodziny, a z drugiej strony prezydent Andrzej Duda w tym samym czasie dokonuje ułaskawienia wobec pedofila. To musi zostać wyjaśnione. Żądamy informacji ze strony prezydenta Andrzeja Dudy na temat tego, czym się kierował, dokonując aktu łaski wobec pedofila. Jeśli są pytania z państwa strony, jesteśmy do dyspozycji.
Łukasz Perzyna, P N P dwadzieścia cztery kropka P L. Czy z posiadanych przez Państwa informacji, również tych pozyskiwanych nieoficjalnie, wynika, kto podsunął prezydentowi ten wniosek? Czy wreszcie istnieje obawa, że takich wniosków podsuwanych mogło być więcej, czyli to, czy to jest jednostkowy przypadek kompromitacji, czy mamy do czynienia z czymś, z, z czym swego czasu mieliśmy do czynienia w Belgii, czyli z jakimś lobby propedofilskim działającym ofi- oficjalnie w urzędach?
Największym problemem jest to, że prezydent podpisuje, co mu się podpisze, co mu się podsunie. To inna sprawa i to myślę, że Kancelaria Prezydenta powinna natychmiast wyjaśnić, z jakich powodów taki wniosek trafił do pana prezydenta. Ale nas niepokoi postawa prezydenta Rzeczpospolitej i to od niego domagamy się wyjaśnień. Tak samo jak domagamy się informacji, jak wiele jeszcze podobnych tego typu spraw wpływało do pana prezydenta, jakie były ich losy. Ale to jest nasz stały apel o jawność do Kancelarii Prezydenta. Kancelaria Prezydenta nie udziela informacji, które są zobowiązani udzielać, czy w kwestiach finansowych, czy w kwestiach proceduralnych, czy w kwestiach finansowania podróży, czy tak jak się okazuje, nawet wizyt pana prezydenta zapowiedzianych na drugiego lipca.
No, formalnie oczywiście ten wniosek skierował prokurator generalny Zbigniew Ziobro, natomiast wiemy, że za tymi wnioskami, za ich przygotowaniem, zleceniem stoją konkretni ludzie. To rzeczywiście jest dobre pytanie, kto ten, tego rodzaju wniosek, wniosek przedstawił panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie. Czy to jest własna aktywność prezydenta Andrzeja Dudy, który przecież zapowiadał, że uruchomi Duda Pomoc pięć lat temu w kampanii wyborczej. Czy to jest właśnie ten przejaw Duda Pomocy, czy ona ma być kierowana do pedofilów, czy taki był zamiar, czy osoby pracujące w kancelarii odpowiedziały pozytywnie na apel, apel ze strony pedofila, czy też jakieś inne przesłanki kierowały wybraniem tej sprawy i udzieleniem aktu łaski. Bo przecież wniosków o o akt łaski wpływają do Pałacu Prezydenckiego dziesiątki tysięcy. O, wiele osób pisze o tym, że zostało niesprawiedliwie potraktowanych, że kara jest zbyt surowa, że się zmienili, że są już innymi ludźmi. Wiemy, że w przypadku pedofilii, tego rodzaju przestępstw, w przypadku znęcania się, bardzo często mamy do czynienia z problemem, który wymaga interwencji być może medycznej, wymaga terapii, wymaga pomocy, ale nie są to przypadki, które od tak mijają, chociażby z powodu przeniesienia z parafii na parafię nie przestaje się być przestępcą. Te, te skłonności nie mijają. Podobnie z chwilą nadania aktu łaski tego rodzaju skłonności nie mijają. W związku z tym mamy do czynienia z sytuacją potencjalnie niebezpieczną. Ona powinna zostać wyjaśniona. Zawsze, kiedy urzędujący prezydent czy prokurator generalny mówił o tym, że trzeba zaostrzać politykę państwa wobec sprawców przestępstw przemocy, przemocy seksualnej, zawsze mogli liczyć na wsparcie ze strony naszych parlamentarzystów, naszych klubów. Tym razem mamy do czynienia z polityką kompletnie inną. Co innego słowa, słyszeliśmy wielokrotnie, że rodzina ma być chroniona, co innego czyny, to wymaga wyjaśnienia. Jeśli nie ma innych pytań, bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.